Kiedy zarażasz się wirusem, nie czujesz się od razu chory. Ale wirus szybko się rozmnaża i młode wirusy trafiają do twoich smarków, śliny i kupy, nawet zanim poczujesz się chory. To jeden z powodów, dla których wirusy rozprzestrzeniają się tak szybko. Ale ponieważ te małe wirusy trafiają również do wody, w której się kąpiemy, myjemy ręce i spłukujemy toalety, wszystkie wędrują do kanalizacji, gdzie mogą posłużyć jako ostrzeżenie przed wybuchem epidemii. Witamy na Minucie z Ziemią. Wykrycie cząstek wirusów w ściekach poprzez monitoring ścieków może wydawać się szukaniem igły w stogu kupy. Ale w dwa tysiące pierwszym roku naukowcy z Finlandii spuścili jedną szczepionkę przeciwko polio do toalety i wykryli cząstki wirusów ze szczepionki w oczyszczalni ścieków znajdującej się dwadzieścia mil w dół rzeki. A ostatnio naukowcy odkryli, że mogą wykryć około dziesięciu przypadków COVID ze ścieków ponad stu tysięcy ludzi. To właśnie ten rodzaj dokładności w połączeniu z faktem, że ludzie przenoszą wirusy, zanim jeszcze poczują się chorzy, sprawia, że nadzór nad ściekami to potężne narzędzie. Trzeba jednak przyznać, że jest to również nieprzyjemne. I to nie tylko dlatego, że dotyczy ścieków. Chodzi o to, że to forma nadzoru nad ludźmi, a wszystkie dane osobowe, które ktoś zbiera o tobie, czy to dane o twoim zdrowiu, czy historia przeglądarki, mogą być wykorzystane do złych celów, tak samo łatwo jak do dobrych. Ale nadzór nad naszymi kanałami ma więcej dobrych stron i mniej tych negatywnych niż inne formy nadzoru. Po pierwsze, w przeciwieństwie do historii przeglądarki, która może wskazywać bezpośrednio na ciebie, dane ze ścieków są anonimowe. Nie można stwierdzić, że to ty jesteś chory, tylko że ktoś jest chory. A po drugie, naukowcy mogą wykorzystywać monitoring ścieków jako system wczesnego ostrzegania, aby wykryć ogniska chorób, zanim zrobią to inne metody, takie jak badanie osób z objawami. Jak można sobie wyobrazić, jest to bardzo pomocne podczas czegoś takiego jak globalna pandemia. W dwa tysiące dwudziestym roku wiele miast i krajów po raz pierwszy zaczęło monitorować ścieki. Jeśli więc znasz termin monitoring ścieków, to prawdopodobnie dlatego. Ale wypuszczamy do naszych kanałów znacznie więcej rzeczy niż tylko cząstki wirusów. Jeśli jesteśmy w stanie je strawić lub jeśli nasze ciała je wytwarzają, ich pozostałości prawdopodobnie zostaną wypłukane, co oznacza, że każdego dnia do kanalizacji trafia mnóstwo informacji. W jednym z badań monitorowano ścieki kampusu uniwersyteckiego pod kątem hormonów takich jak adrenalina i kortyzol, aby określić, jak bardzo zestresowani byli studenci w ciągu semestru. Naukowcy odkryli, że D N A bakterii jelitowych, które trafiają do ścieków, może wiele powiedzieć o nawykach żywieniowych i wskaźniku otyłości w danym mieście, co może pomóc w stworzeniu lepszych lokalnych zasobów zdrowotnych. Ale jeśli pobieramy próbki zbyt daleko w górę rzeki, ten rodzaj nadzoru może stać się inwazyjny i może przypadkowo wzmocnić stygmaty i stereotypy, które i tak już nękają społeczności. Jednak kontrola ścieków, jeśli jest prowadzona prawidłowo, Jest prawdopodobnie najmniej inwazyjnym sposobem na dokładne zebranie tego rodzaju wrażliwych danych w porównaniu z innymi metodami. Tak długo, jak będziemy uważać na wytyczne dotyczące nadzoru nad ściekami i odpowiedzialnie wykorzystywać uzyskane informacje, ścieki mają duży potencjał, by przynieść korzyści dla zdrowia publicznego. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.